Pasterka w kolegiacie to zawsze jakieś wydarzenie przede wszystkim dla wspólnoty, która czeka na narodzenie Chrystusa liturgicznie, ale też i dla wszystkich, którzy interesują się tym kościołem, sekundują odbudowie, ale też i lubią bywać na święta u nas. Oczywiście, jak każda pasterka w każdym kościele jest bardzo ważna i dla swojej parafii jest najważniejsza. Tak my bardzo cieszymy się, kiedy przybywają do nas goście z Głogowa, spoza Głogowa i kiedy możemy być razem. Jak jest nas więcej, to jest cieplej w kolegiacie. To jest pierwszy argument, dlaczego warto przyjść tak licznie. Ale poza tym także i kolegiata ma swoją metafizykę. Właśnie ten najstarszy kościół na ziemiach z Głogowskiej i w ogóle tutaj troszkę dolnośląskiej daje ciągle taki nowy efekt i w Boże Narodzenie można się doskonale z nim zaznajomić, bo właśnie przez 2 dni świąt kolegiata będzie otwarta, każdy, kto przyjdzie, nawiedzi, będzie mógł zobaczyć, co dzieje się w postępie robót. To jedna rzecz, ale druga też zawsze od kilkunastu już lat w kolegiacie świętom towarzyszy żywa szopka ze zwierzętami, z osłami, które służą rehabilitacji dzieci, ale właśnie na Boże Narodzenie są największymi gwiazdami tejże niezwykłej inscenizacji. I tak jak kiedyś nawiedzało się szopki, tak można tu przychodzić, tylko nie wolno przekarmiać tychże zwierząt, bo one naprawdę dużo jedzą przez te 2 dni. Także i przy szopce będzie sprzedawana gorąca czekolada, będą sprzedawać wolontariusze cichych pracowników krzyża i wszystkie drobne ofiary, które przy tej okazji zostaną złożone, zostają przekazane na misje w Afryce, które są prowadzone przez to zgromadzenie, które żyje w cieniu kolegiaty. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, ale największą niespodzianką niewątpliwie tegorocznej edycji pasterki będą nowe organy, które są zamontowane, nowe organy wirtualne, których dźwięk jest niespodzianką i dlatego na razie nie można go nigdzie usłyszeć, nawet w internecie. Ale kiedy właśnie tu, 24 w nocy, rozpoczniemy tymi pięknymi brzmieniami organ barokowych, które zostały zamontowane, to sami się zdziwimy, jak pięknie zostanie wychwalona dobroć Pana Boga, która <laughs> pozwoliła nam na to, że przez parę miesięcy, właściwie przez rok czasu od ostatniej pasterki zebraliśmy prawie kwotę 150 tysięcy złotych na to, żeby właśnie ten instrument zakupić. Nie jest to piszczałkowy, którego koszt jest dużo większy, ale z kolei ten pozwala nam już na to, że muzyka liturgiczna będzie brzmieć tak, jak powinna. I to wszystko w kolegiacie w tegoroczne święta roku Pańskiego 2017. Serdecznie zapraszam. Szczęść Boże.